Autor Kamila Pietrażycka, czyta AnitaZapolska. Silna babka, pewnie zastanawiacie się, kto może być. Moim zdaniem to osoba niezwykła, która pomimo przeciwności losu dokonała czegoś niezwykłego, nie poddała się, nie popłynęła z nurtem rzeki, nie dała się jej ponieść. Taka jest właśnie moja kuzynka, Karolina Kaczmarek, najwspanialsza młoda osoba pod słońcem, zarażająca energią, emanująca optymizmem. Karola to studentka trzeciego roku ekonomii na H E C Lausanne w Szwajcarii, jednym z najlepszych uniwersytetów ekonomicznych w Europie. Pewnie w tym momencie myślicie sobie, hmm, na pewno ma kupę kasy, chodziła do wybitnego liceum. Nie, nie. Ta dziewczyna, która ciężką pracą dostała się na wymarzone studia, chodziła do liceum numer pięć w Zielonej Górze. Niewyobrażalne? A jednak możliwe. Jak wiadomo, początki bywają trudne. Pierwszy rok nie poszedł jej najlepiej, nie tak jak sobie wymarzyła. Studia w języku francuskim to nie byle wyzwanie, szczególnie mieszkając w Polsce, gdzie trudno nauczyć się myśleć w tym języku. Ale co było jej największą wygraną? Umiała się podnieść po porażce, dzielnie walczyć o swoje marzenia, pracować, pracować i jeszcze raz pracować. Jej siłą było to, że nie zatraciła się w swoim nieszczęściu, tylko brnęła do przodu. Opłaciło się. Teraz kończy ostatni rok, spełnia marzenia. Szwajcaria stała się jej drugim domem. Pamiętajcie, każda z was może osiągnąć wszystko, co chce, pomimo wielu barier, granic. Mamy prawo spełniać marzenia. Wręcz twierdzę, że musimy spełniać marzenia. Przyszłość należy do tych, którzy wierzą w piękno swoich marzeń. Do przodu i do boju!